Siemanko, z tej strony ja Martyna i dzisiaj druga część i dajemy pety. Okej, pierwsza osoba to Oliwia. Aha, nie chcę. Dobra. Tradgę. I dajemy jej peta. Kaczuszkę, liska i myszkę. I będziemy dawać accept dla każdego. Dobra, proszę was, nie skaczcie. Czy chcecie o to trade? Aha. Dobra, ktoś chce. Czy ktoś chce peta? Czy ktoś chce peta? Napiszemy. Okej. Stanie skórkę i pumę. Już mi mało trochę tych petów zostało, ale spokojnie, nadrobię to. Okej, teraz ty. No ty dajesz Delicina. To daj accept. Napiszemy jej. To daj accept. Napiszemy jej. Klatkę. Aha, dwie sekundy. Okej. Już dostaniecie. Jeszcze ta mała miała dostać. To już dostanie. Okej. Musisz dać. Gdzie ty, Luna? Luna teraz, Luna. Tradgę. Jula? To jest ona? To jest ona? Tak. Y, y, daj accept. Jula. Daj accept Jula. Napisałam jej. Trzy sekundy. Ja? Tak, ty. Mhm. Dobra. Y, dam jej myszkę i Robinka. Kurde, już mi mało tych petów zostało. Dzisiaj je wszystkie rozdam spokojnie. Już, zaraz.
I czekajcie, teraz muszę napisać to po angielsku mam tu. Okej. Ojejku, ale w hat pet y o u want. Kto, dobra. Hat pet you want. Chcesz? O. Napiszmy dziękuję. Ym, daj y, tradę robię. Jaki kanał? Martusia M S P. Czy chcesz peta? Martusia M S. Dobra, napisane. Już dałam, już dostałam od ciebie cztery. O, dobra. Aha, bo to... Okej, to ona, dobra. Free, dobra. No i niestety tylko dwa. Aha, dobra. Mm. Chwilka. Tak jak w poprzednim. Hat, pet, I O U, want, what pet you want. Okej, chce ktoś jeszcze petka? Dobra, może ty będziesz chciała. Misiula chyba. Nie, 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 nie dawaj, bo ty dasz. Ty dasz. Okej, to, no to to było ty, na tyle. Dziękuję. <laughs> To to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i pa!